To wideo jest odpowiedzią na pytanie, co się stanie, gdy zrobimy pull i automatyczny merge nie poradzi sobie. W takim razie w przykład level C przygotowałem commit, który jest w repozytorium zdalnym, który sfailuje. Pobierzmy go sobie. A tu widzimy, że zmieniamy coś w komentarzu. Tu mamy zmianę, która będzie powodowała błąd. Git merge origin master. No i co w takiej sytuacji się dzieje? Dostajemy komunikat, że merge'owanie nie powiodło się. W takim razie musimy rozwiązać ten konflikt. Znaczy, są różne narzędzia, które rozwiązują problemy z merge'owaniem, ale jakoś ja tak mało mam konfliktów, że zazwyczaj radzę sobie, żeby rozwiązać te konflikty ręcznie. Tak więc nie korzystam z żadnych z tych narzędzi. No i dodamy to. Src. Git CIA. Możemy teraz popchnąć i zobaczyć, jak to wygląda na końcu. Tak więc widzimy, że nasz tutaj ten commit, w tym commicie widzimy, że są te nasze zmiany.